Kilka dni temu na kanale Analiza Polityczna zrobiłem ankietę, w której zapytałem widzów o to, czy celebryci powinni wypowiadać się na tematy polityczne, czy powinni zabierać głos w tych sprawach, dawać na przykład informacje, sugestie, na kogo głosować. Znakomita część was, moich widzów, odpowiedziała, że nie, choć dodajecie, że celebryci mają prawo do wypowiedzi, ale że ich głos nie powinien mieć jakiegoś kluczowego znaczenia w debacie, no bo cóż oni wiedzą więcej od obywateli, w czym oni są lepsi? I ja się w tym zgadzam. Generalnie nie lubię pokazywać tego, co mówią i robią celebryci w kontekście polityki, bo w mojej ocenie bardzo często oni są tak odrealnieni, mają tak nierealne poglądy, oderwane od rzeczywistości, że nie warto ich promować. Ale Maja Ostaszewska, no tutaj muszę opowiedzieć o tym, co powiedziała na antenie TVP Info, bo to jest to, co wraca kolejny raz do Donalda Tuska. Wraca jak bumerang do Tuska i do polityków Koalicji Obywatelskiej to, czym punktowali rząd Zjednoczonej Prawicy. Już Agnieszka Holland wykazuje, że Tusk złamał obietnicę, robi co innego, a co innego zapowiadał w ubiegłym roku. I teraz do grona krytyków rządu dołączyła aktorka Maja Ostaszewska. Ta słynna Maja, która w czasach rządów Zjednoczonej Prawicy co rusz protestowała. Nawet pojawiły się takie memy w internecie z taką tabliczką. Maja Ostaszewska trzyma tabliczkę i na tej tabliczce można napisać wszystko, no bo Maja Ostaszewska wobec wszystkiego protestowała. Natomiast tu trzeba powiedzieć, że w kontekście wydarzeń i działań służb wojska przy granicy polsko-białoruskiej Maja Ostaszewska, podobnie jak Agnieszka Holland, jest, no, wybitnie konsekwentna. I tu na drugą nogę należy powiedzieć, że dobrze, że rząd nie jest konsekwentny. No to co? Lecimy z tematem. Szanowni Państwo, no to tak, wiecie doskonale, co się dzieje przy granicy polsko-białoruskiej. Mamy do czynienia z wojną hybrydową, mamy do czynienia z migracją nielegalną. Działania rządu Zjednoczonej Prawicy były konsekwentne, stanowcze, powstała nawet bariera, zapora przy granicy polsko-białoruskiej. Podkreślam jeszcze raz, za którą nie głosowali politycy Platformy Obywatelskiej i Lewicy. To był skandal. Dziś chociaż pan Szejna z Lewicy potrafi przyznać, że to był błąd. Politycy Koalicji Obywatelskiej otwarcie nie potrafią powiedzieć, że wówczas zbłądzili. Na szczęście dla polskiego bezpieczeństwa zmienili zdanie i tak jak podkreślił to prezydent Andrzej Duda podczas sejmowego expose, w którym totalnie przeorał premiera Donalda Tuska i obecną ekipę rządzącą, i będę bił brawo za to orędzie panu prezydentowi, choć uważam, że i tak powinien być bardziej aktywny.
w tematach dotyczących obecnej władzy, no to jednak wówczas prezydent powiedział, że dziękuję, że ten rząd dołączył do obrońców granic. Ale to, że rząd dołączył do obrońców granic, nie do końca podoba się pewnym środowiskom, które w czasie rządów Zjednoczonej Prawicy walczyły o to, żeby te granice były otwarte. Tak, wpuszczajmy wszystkich, dopiero ich tutaj na miejscu sprawdźmy. Bądźmy miłosierni, bądźmy wspaniałomyślni. Bądźmy tacy naprawdę dobrzy. Nie uczmy się najlepiej na tych błędach Niemców, Francuzów, Szwedów. Po co? Po co wyciągać wnioski i nauki od innych? Lepiej popełniać swoje błędy, prawda? Na szczęście tak nie jest, aczkolwiek konsekwentna w krytykowaniu rządu jest Agnieszka Holland, która już protestowała nawet ostatnio pod kancelarią premiera i wykazywała, że rząd obiecywał coś innego, że Tusk obiecywał inną politykę. Tak samo Tuska krytykuje była europoseł Koalicji Obywatelskiej Janina Ochojska. Też wielki z niej jest przecież zwolennik otwartych granic. No i wreszcie, wreszcie do krytyki rządu Donalda Tuska dołączyła Maja Ostaszewska i posłuchajcie, zrobiła to na antenie TVP Info. No i głupio to kasować, bo jak to panią Maję skasują? Wielką aktorkę? No, aktorką jest rzeczywiście dobrą, przynajmniej ja ją uznaję za dobrą aktorką, no ale jak to skasować, jak to Tuska krytykuje? No nie można. Mało tego, zrobiła to w programie, który prowadzi pan Mariusz Szczygieł. Więc tutaj dwoje celebrytów prowadzi program, jest na antenie, no nie ma jak skasować. Posłuchajcie, co mówi Maja Ostaszewska o trudnej sytuacji na granicy polsko-białoruskiej. Aktorka uderza w rząd, twierdząc, że mimo składanych obietnic od przejęcia władzy w ubiegłym roku niewiele się zmieniło. Tutaj cytat z Mai Ostaszewskiej. To jest największy wstyd dzisiejszych czasów w Polsce i coś dla mnie niezrozumiałego, rozczarowującego i bolesnego. Ale bolo. Wszyscy wierzyliśmy, że po przejęciu władzy przez partie prodemokratyczne coś się zmieni. Co więcej, ci politycy to deklarowali. Pamiętam takie deklaracje również z ust dzisiejszego premiera, że bezpieczeństwo nie wyklucza humanitaryzmu i kiedy obecna władza przejmie stery, to zrobi też porządek z draństwem, które ma miejsce na granicy polsko-białoruskiej. Tak mówi Maja Ostaszewska na antenie TVP Info w programie Mariusza Szczygła, dodając, że ta władza kontynuuje, a nawet rozwija narrację skrajnej prawicy. Słuchajmy dalej. Zaczęło się od wprowadzenia nowych rozporządzeń dotyczących bezkarności używania broni. To groźne zarówno dla osób w kryzysie uchodźczym, ale także dla bezpieczeństwa naszej granicy. Pani Maju, jak? To jest groźne dla bezpieczeństwa naszej granicy. Tak już muszę tu wtrącić. Jak? Skąd pani to wzięła, pani Maju?
Alarmowały w tej sprawie wszelkie organizacje związane z prawami człowieka i pomocą humanitarną. A najświeższe pomysły na tak zwane czasowe zawieszenie prawa do składania wniosku o azyl to mi się nie mieszczą w głowie. Tak mówi w programie Rozmowy Niewygodne Mariusza Szczygła. Tak, Maja Ostaszewska, rzeczywiście rozmowy niewygodne dla Donalda Tuska, ale pani Maju, jak to używanie tej broni ma sprawić, że bezpieczeństwo na granicy jest, czy niebezpieczeństwo na granicy jest zwiększone? Chyba wreszcie właśnie to zwiększa bezpieczeństwo na granicy, ale powiem szczerze, nie mam tutaj do Mai Ostaszewskiej jakichś większych pretensji, bo ona przynajmniej jest konsekwentna. Od początku ja ją krytykuję, mówię, że ona nie ma racji, że należy strzec granic, nie wolno nikogo wpuszczać, bo taki model przyjmujemy i to nawet w ramach całej Unii Europejskiej są pewne zasady dotyczące ochrony granic zewnętrznych wspólnoty. Pani Maja ma inne zdanie, ma prawo, konsekwentnie przynajmniej potrafi wejść i uderzyć w rząd Donalda Tuska. To Tusk tutaj zawinił. Bo kiedy były te kłopoty w ubiegłym roku, w latach jeszcze poprzednich, to politycy Platformy Obywatelskiej powinni w takich sprawach jak bezpieczeństwo polskich granic stanąć po stronie rządu, niezależnie kto rządzi. A nie to, co robią teraz. Zobaczcie, co mówi prezydent Andrzej Duda. Nie krytykuje rządu za to, że chronią granic. Nie robi tego. Mówi, cieszę się, że dołączyliście do tego obozu. Przypominając, że wcześniej tego nie robili. I tyle ode mnie na dzisiaj. Mam też taką małą prośbę dla mojego serdecznego przyjaciela z Kędzierzyna Koźla, który też ma kanał na YouTubie Polskość to Normalność, Tomasz Gdula. Tomku, bardzo proszę, jeśli byś omawiał ten temat, nie pisz ani nie recytuj żadnego wierszu o Mariuszu Szczygle. Ty wiesz, o co chodzi. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.